Dzień dobry, witajcie w dziewiątym odcinku serii z gry shapez kropka i o. Na początek podsumowanie, takie robiłem już wcześniej, podsumowania mianowicie przebytych poziomów, których jednak nie pokazywałem w materiałach na YouTube, ale gdzieś tam między odcinkami, między publikacjami gdzieś to tam się zdarzało. Różnica jest dość spora, trzydzieści cztery poziomy, właściwie jestem na trzydziestym szóstym, więc tych poziomów zrobiłem trzydzieści pięć. I wam od razu to tutaj na szybko udowodnię, tylko że już nie zaktualizowałem tej planszy. Jak widzicie, trzydziesty szósty poziom, dobrze. I to tyle, dalej nie robiłem. Nie ma sensu właściwie, to znaczy zrobiłem nawet taką fabrykę wszystkiego, to wam mogę pokazać. Nie będę jednak jej jakoś tak szczególnie dokładnie pokazywał, chyba że będziecie chcieli, aczkolwiek no biorąc pod uwagę te wszystkie tutaj lagi, no to niestety może być ciężko. Natomiast zrobiłem faktycznie już taką, no nie jest ona kompaktowa, ale naprawdę myślę, że fajnie wyszła i jest użyteczna i można faktycznie ją nazwać maszyną wszystkiego, ponieważ już za jej pośrednictwem zrobiłem naprawdę wiele poziomów. I faktycznie jest tutaj, są tutaj takie powiedzmy wejścia, wyjścia do tych fabryk, które można konfigurować w taki sposób, że po prostu tutaj dostawiam tylko taśmociąg w odpowiednie miejsce dla takiej danego, dla takiego danego jakby fragmentu, tak, całej tej maszynerii. No i tutaj każdy taki jakby sektor właśnie ma w sobie też kolorowanie odpowiednie oraz odpowiedni kształt. No przy czym tutaj kolorki są ograniczone, więc ta część odpowiada za bardziej takie kolory mieszane, natomiast dalej są bezpośrednio te kolory podstawowe, tak jak widzicie. Ale to nie jest też motywem przewodnim tego odcinka. Motywem przewodnim tego odcinka chciałem, żeby były po raz kolejny, tak jak już raz były wcześniej, no i znowu tutaj ciągle jakieś ostrzeżenia na O B S-ie, mam nadzieję, że plik wynikowy wyjdzie. W każdym razie tak, słuchajcie, motywem przewodnim tego materiału po raz kolejny będą szare wiatraczki, niepomalowane, chociaż teraz w tej aktualizacji chyba one mają już być oficjalnie po prostu szare, a nie niepomalowane, no ale wszyscy widzimy, że one są po prostu szare, tak? W każdym razie Troszeczkę rozbudowałem tę ideę ogólnie produkowania tego wszystkiego, ale też w inny sposób nieco to magazynuję. Nie pamiętam już, jak to wyglądało w tamtych wcześniejszych materiałach, bo tak jak mówię, naprawdę mnóstwo rzeczy tutaj się zmieniło i to też, co ciekawe, z dość dużą jeszcze przerwą w ogóle od gry, bo teraz jakby powróciłem na jakiś czas, bo też wcześniej jeszcze znowu powróciłem do Minecrafta. Natomiast, natomiast tutaj naprawdę dużo rzeczy się pozmieniało i tak, teraz te magazyny na wiatraczki właśnie te niepomalowane, takie będę klasycznie tutaj nazywał, na te wiatraki niepomalowane wyglądają w taki sposób, tak? I tutaj też jeżeli chodzi o obliczanie jakby tego magazynowania, jest dość prosta sprawa, mianowicie no w każdym takim powiedzmy podsektorze jest sto tysięcy wiatraczków, tak? Każdy tutaj magazyn, ten, ten taki magazyn jako budowla, tak? Struktura przechowuje pięć tysięcy. No takich tutaj jest dwadzieścia, więc dwadzieścia razy pięć tysięcy jest sto tysięcy. I teraz tak, to tak jak powiedziałem tutaj nie bez kozery sto tysięcy jako podsektor, ponieważ cały, jako cały jakby sektor traktuje tę tutaj każdy taki powiedzmy, każdą taką linię tych magazynów, każdy taki rząd powiedzmy, tak? I tutaj jest ich dziesięć takich podsektorów, więc jeden taki cały sektor jako taki pełny rząd to jest milion, tak? No i tutaj też jest ogólnie zwiększona produkcja tego wszystkiego. Tutaj wam pokażę. Tak, wiatraczków, tak jak widzicie, czterdzieści dwa przecinek trzy tysiące tysiąca na minutę, czterdzieści dwa tysiące trzysta tak około, tak? Ta produkcja rośnie, maleje, w zależności też tutaj od zapełnienia tych magazynów, ponieważ jak tutaj sobie przybliżę, oczywiście bardzo powoli i cierpliwie, no to zobaczymy, że tutaj faktycznie one też się pomału, po kolei te wszystkie kolejne y, rzędy zapełniają. No i później to też jest związane z przebudową tej, nazwijmy to, infrastruktury dostarczania tego, tak? No i jeszcze tutaj uprzedzając ewentualne pytania, dlaczego długo to produkuję, no, po prostu lubię, <laughs> tak, tak to nazwijmy, lubię po prostu. Stwierdziłem, że to będzie też taka moja forma, jakby kolejna forma grindu w jakiejś tam grze i tutaj akurat postawiłem na coś takiego. No i też można jakby robić, są z tym związane kolejne po prostu też rekordy, tak? Właściwie to tutaj niektórzy się skupili powiedzmy na tych poziomach i ja też przez pewien czas się skupiłem, a co ciekawe teraz w tej kolejnej aktualizacji, takiej większej aktualizacji, która ma nadejść, Autor poinformował, że te poziomy, uwaga, będą zrestartowane. To znaczy, jeżeli, znaczy save'y jakby zostaną, mają zostać, mam nadzieję, że nic tutaj się mi nie wydarzy, bo to będzie związane raczej już z zakończeniem e, gry. Natomiast e, potencjalnie ma to być wszystko odpowiednio e, przeportowane, powiedzmy tak, jakoś, e, jakoś przetłumaczone, powiedzmy tak, na, na, na kolejną wersję, bo tam będzie dużo zmian, ale ma to być wszystko mm, przetransferowane po prostu na kolejną wersję, tak jak mówię, ale z tym wyjątkiem, że właśnie te poziomy będą chyba po osiemnastym poziomie, czyli ten ostatni, gdzie było do wykonania to tytułowe logo shapez kropka i o, te wszystkie poziomy powyżej zostaną zrestartowane. Ponieważ będzie to się wiązało tam z jakimiś ogólnie zmianami, ponieważ jeszcze będzie chyba dziewiętnasty i dwudziesty poziom już nie generowany losowo, tylko też chyba przewidziany przez autora tak na sztywno, tak o ile dobrze zrozumiałem. No i też to będzie związane z pewnymi różnicami jakby w całym tym systemie upgrade'ów, tak? Czyli to, co te dane poziomy potem dają w zamian, no to to też będzie jakby nieco przebudowane. I w związku z tym autor stwierdził, że te poziomy będą zrestartowane, więc tak widać, mm, tutaj cytując klasyka, nie warto było, tak? <laughs> Myślę, że ci, co wiedzą, o co chodzi, to wiedzą, więc nie warto było, no niemniej jednak to wygląda. No i też jeszcze inna kwestia, uprzedzając jeszcze kolejne potencjalne pytania, dlaczego w ogóle magazynuję to w taki sposób, a na przykład nie dostarczam tego do huba, ponieważ wszystkie, prawie wszystkie obecnie linie na hubie są zajęte przez produkcję tych kształtów do tworzenia, do kopiowania schematów. Więc no, wolę jakby, żeby to się też w nadmiarze zbierało, zwłaszcza że te schematy też już coraz większe jakby czasami bywają, tak nagle muszę skopiować ileś takich rzędów, na przykład magazynów, no i nagle się okazuje, że tam załóżmy wychodzi kilkadziesiąt nawet tysięcy takich schematów, więc jak powiedzmy tak naraz, tak, które trzeba po prostu, że tak powiem, zapłacić za, za, za taki proces. Więc właściwie no, jeżeli jest możliwość, no to no to tak, tak, tak to, tak to wygląda, że wolę po prostu to zbierać. No i, i też jeszcze jest inna, inna kwestia, że hub jest ograniczony. Pokazywałem wam w jakimś tam wcześniejszym materiale. Mi wyszło akurat chyba coś koło dwudziestu dziewięciu tysięcy, dwadzieścia dziewięć przecinek jeden chyba tysiąca, przecinek dwa, coś, coś koło tego. Natomiast nawet sama fanowska Wikipedia podaje koło dwudziestu ośmiu tysięcy ośmiuset chyba na minutę maksymalną produkcję. No i faktycznie to jest koniec, tak? Ponieważ no, liczba tych jakby tych portów, tak, tych, tych wejść jest ograniczona.
No tutaj takich ograniczeń nie ma, przy czym oczywiście wiadomo, że cała prędkość jakby gry, ten wirtualny zegar gry, tak to nazwijmy, no pewnie też spowalnia. Natomiast no, tak jak widać przynajmniej na liczbach, które podaje gra, no jednak ta produkcja może być większa. Czy tyle jest faktycznie dostarczane do, do tych magazynów, to już jest inna sprawa. Ale wydaje mi się, że biorąc pod uwagę całą skalowalność tego projektu, no to faktycznie można po prostu mieć tę produkcję większą w taki sposób, tak, że jednak się to do jakichś dodatkowych magazynów dostarcza. No też ogólnie mam problemy tutaj z inter, to znaczy z interfejsem, z jakby nie z interfejsem, tylko ogólnie z tą całą strukturą tych, tych fabryk, ponieważ tutaj tak widzicie, część linii jest w pełni zapełniona, część jednak nie, więc to też wymagać będzie odpowiedniego infrastruktury, tak chciałem powiedzieć. To będzie właśnie wymagało przebudowania tej infrastruktury. No i to możliwe, że Wam pokażę w kolejnym odcinku. No i też mam taki pomysł na miniaturkę, że po prostu jak już tutaj mniej więcej przeliczę chociaż część tych rzędów, które już są wypełnione, no to też taką liczbę mniej więcej, tak, taką wartość dodam właśnie do miniaturki, tak, która będzie pokazywać, ile mniej więcej na ten moment będzie tych wiatraczków. No i, i właściwie to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia. Cześć.